Pracujemy na pliku rozdział 04, filtry zaawansowane, arkusz duplikaty. I na tym arkuszu chcemy wyciągnąć sobie tylko kilka kolumn. Wcześniej wyciągaliśmy po prostu wszystkie kolumny z danych, a teraz chcemy wyciągnąć tylko kilka. No i tu powinieneś się zorientować, że żeby to zrobić, bo tu już są przygotowane dane, potrzebujesz po prostu w miejscu docelowym przygotować te nagłówki tych kolumn, z których chcesz wyciągnąć dane. I tak mogłeś zobaczyć to we wcześniejszych filtrach, jak robiliśmy filtr zaawansowany ponownie, to zakres danych tak do kopiowania okrawał, tak zaznaczał całe wszystkie nagłówki. Więc tu to będziemy odpowiednio poprawiać. Tutaj prosta zasada, tak kryterium większa sprzedaż od 100 i zrobimy sobie tu, wyciągamy kolumny, ale ponieważ tam będzie dużo duplikatów, będziemy chcieli je usunąć. I tu dwa sposobów na usuwanie duplikatów. Pierwszy, zaznaczymy sobie pojedynczą komórkę, filtr zaawansowany, zakres widać, że się zgadza, wagoniki jeżdżą dookoła, będziemy kopiować w inne miejsce, zakres kryteriów sprzedaż i to powyżej 100 i kopiujemy, tak teraz istotne, bo wcześniej zaznaczyliśmy tylko pojedynczą komórkę, tu jest ważne, żeby zaznaczyć te dokładnie komórki z tymi nagłówkami, z tych kolumn, które nas interesują. No i zatwierdzamy sobie OK. I już zostały wyciągnięte tu wszystkie wiersze spełniające warunek, że sprzedaż jest większa od 100, tak, z dwóch tylko kolumn. I tu są niemalże gwarantowane duplikaty, więc trzeba by te duplikaty sobie usunąć. Czyli jak sobie zaznaczymy nagłówek, Ctrl Shift strzałka w dół do samego końca, tak żebyśmy mieli dane zaznaczone bez tego głównego czarnego tekstu, tak białego tekstu na czarnym tle i karta dane, usuń duplikat. Tak już to sobie przerabialiśmy. Mamy dwa nagłówki, sprzedawca, województwo, dają się jak najbardziej, więc zatwierdzamy sobie OK i wtedy będą tylko unikalne wiersze, które mają unikalną kombinację sprzedawca województwo, bo to nas interesuje, tak? Gdzie, w jakim województwie i jaki sprzedawca sobie tak z założenia najlepiej radzi, tak dobrze radzi, tak powyżej tu 100. No i mamy informację, usunięto zduplikowanej wartości 53, a unikalnych jest 26. I zatwierdzamy sobie OK. Jak widać, zostały ładnie wyczyszczone te dane. Ale tak naprawdę przy filtrach zaawansowanych nie musimy jeszcze dodatkowo korzystać z pomocy usuwania duplikatów, ponieważ jeśli kopiujemy sobie w inne miejsce, zakres listy się zgadza, zakres kryteriów się zgadza, musimy sobie tylko zmienić zakres kopiowania do, żeby tak były te kolumny obok. Wystarczy sobie zaznaczyć tylko unikatowe rekordy, czyli już tą opcję usuwania usuwania duplikatów mamy wbudowaną tak w filtry zaawansowane. Wystarczy sobie tak tylko tą pojedynczą opcję zaznaczyć i stwierdzamy sobie OK. Tak, przypominam, zakres odpowiedni, tak, dwa nagłówki. OK. I już taka sama ilość duplikatów powinny być też w tej samej kolejności.